Witamy wszystkich na kolejnym Dniu Otwartym Społecznej Akademii Nauk. Marta Rusek.
Marta Uryszek.
Na dzisiejszych dniach opowiemy Wam w kilku słowach o naszej uczelni, przedstawimy Wam ofertę naszych studiów i powiemy, dlaczego warto u nas studiować.
Społeczna Akademia Nauk istnieje na rynku uczelni niepublicznych już od 25 lat. Kształcimy na 25 kierunkach z różnych dziedzin, m.in. w dziedzinach artystycznych, biznesowych, medycznych, prawnych, technicznych, społecznych oraz humanistycznych. Współpracujemy ściśle z Uniwersytetem Clark University, dzięki czemu możecie w Społecznej Akademii Nauk uzyskać amerykański dyplom master. Posiadamy również bogate doświadczenie w kształceniu na odległość dzięki studiom w Polskiej Akademii Otwartej.
Nasi studenci mogą korzystać z atrakcyjnych systemów stypendialnych bądź refundacji, dzięki czemu obniżają tym samym koszt studiowania i uzyskują dodatkowe środki finansowe. Dodatkowym atutem naszej uczelni jest fakt, że posiadamy liczne ośrodki w całej Polsce. Nasze główne kampusy uczelni znajdują się m.in. w Warszawie, w Łodzi, w Krakowie, a także w Londynie. Wszystkie te kampusy odznaczają się doskonałą lokalizacją i nowoczesną bazą dydaktyczną.
Co warto wiedzieć o uczelni? Społeczna Akademia Nauk jest liderem kształcenia praktycznego w Polsce. W nowatorski sposób łączy kształcenie akademickie z nabywaniem umiejętności praktycznych niezbędnych w pracy zawodowej. Jest największą uczelnią niepubliczną w naszym kraju. Do tej pory w swojej 25-letniej historii wykształciła już 60 tysięcy studentów, a obecnie studiuje u nas ponad 16 tysięcy osób. Posiadamy status uczelni akademickiej dzięki możliwości doktoryzowania na trzech kierunkach.
Nasza uczelnia posiada międzynarodową, bardzo prestiżową akredytację NICHI oraz zajmuje czołowe miejsca w różnych rankingach uczelni wyższych. Między innymi w tym roku zdobyliśmy pierwsze miejsce w ogólnopolskim rankingu na województwo łódzkie Perspektywy 2020 i w tym samym rankingu na całą Polskę zajęliśmy 10. miejsce wśród uczelni niepublicznych w Polsce.
Oferta studiów Społecznej Akademii Nauk obejmuje studia licencjackie i inżynierskie. Są to studia pierwszego stopnia, licencjackie, które obejmują 6 semestrów, inżynierskie 7. Studia magisterskie, czyli studia drugiego stopnia, studia jednolite magisterskie, seminaria doktoranckie. Posiadamy również bogatą ofertę studiów podyplomowych. Kształcimy na kierunkach w języku angielskim oraz we współpracy z amerykańskim uniwersytetem.
Jak widzicie teraz na następnym slajdzie, nasza szkoła posiada bardzo szeroką ofertę studiów pierwszego stopnia, czyli licencjackich, to jest 3-letnich, bądź inżynierskich 3,5-letnich. Kształcimy m.in. na kierunkach takich jak administracja, bezpieczeństwo narodowe i wewnętrzne, dziennikarstwo i komunikacja społeczna, dziennikarstwo i nowe media, ekonomia, filologia angielska i japońska, finanse i rachunkowość, geodezja i kartografia, grafika, informatyka, kosmetologia, logistyka, organizacja produkcji filmowej i telewizyjnej, pedagogika, pielęgniarstwo, socjologia, stosunki międzynarodowe, turystyka i rekreacja oraz zarządzanie.
Jeśli idzie o studia drugiego stopnia, kształcimy na bezpieczeństwie narodowym, bezpieczeństwie wewnętrznym, dziennikarstwie i komunikacji społecznej, ekonomii, filologii angielskiej oraz filologii japońskiej, fizjoterapii, informatyce i zarządzaniu. Na zarządzaniu macie do wyboru aż 7 profili kierunkowych, które pozwalają Wam kontynuować studia, które odbyliście już na pierwszym stopniu. Warto zaznaczyć, że jest to ostatni rok, kiedy można podjąć studia na fizjoterapii drugiego stopnia. Od przyszłego roku będzie już można tylko i wyłącznie studiować na studiach jednolitych magisterskich na tym kierunku.
Jeżeli chodzi właśnie o studia jednolite magisterskie, są to studia pięcioletnie i kształcimy na kierunkach takich jak fizjoterapia, psychologia oraz prawo.
Jak już wcześniej wspomnieliśmy, w Społecznej Akademii Nauk macie możliwość odbywania seminariów doktoranckich. Możecie uzyskać tytuł doktora nauk ekonomicznych, doktora nauk humanistycznych albo doktora nauk technicznych. Możliwość nadawania takiego tytułu powoduje, że uczelnia jest wyjątkowo prestiżowa.
Nasza uczelnia posiada również bardzo szeroką ofertę studiów w języku angielskim. Kształcimy na pierwszym stopniu oraz na drugim. Pierwszy stopień, czyli bachelor oraz engineering, to studia w zakresie Computer Science, English Studies, International Business Management, International Tourism and Hospitality Management. Na studiach drugiego stopnia, czyli Magisterium Master, kształcimy na kierunkach English Studies, International Business Management, Tourism and Hospitality Management oraz IT Management.
Posiadamy również ofertę studiów podyplomowych w języku angielskim. Są to studia MBA, które pozwalają szczególnie rozwinąć swoje umiejętności zawodowe i kompetencje kadrze zawodowej związanej na co dzień z biznesem. Jesteśmy również związani z amerykańskim uniwersytetem Clark University i proponujemy zdobycie na naszej uczelni amerykańskiego dyplomu master. Warto tutaj wspomnieć, że Clark University jest jedną z najstarszych instytucji naukowo-badawczych założonych w Stanach Zjednoczonych. Szeroko jest znany z wysokiego stopnia umiędzynarodowienia swoich programów oraz zaangażowania w prowadzenie międzynarodowych projektów i badań naukowych.
W tym roku do oferty studiów w języku angielskim doszły dodatkowe kierunki. Między innymi na pierwszym stopniu prowadzimy kierunek e-Business and Digital Marketing, natomiast na drugim stopniu, czyli te studia master, prowadzimy kierunek e-Business and Digital Marketing oraz Risk, Crisis and Disaster Management.
Wracając do studiów prowadzonych we współpracy z Uniwersytetem Clark University, oferujemy Wam studia prowadzone przez wysoko wykwalifikowaną kadrę międzynarodową z dużym doświadczeniem. Są to m.in. wykładowcy ze Stanów Zjednoczonych, Polski, Wielkiej Brytanii czy Izraela. Studiując na Clarku możecie korzystać z interaktywnych zajęć. Jeżeli martwicie się tym, czy podołacie wymogom językowym, proponujemy Wam intensywny kurs języka angielskiego, który jest prowadzony równolegle do programu studiów. Ciekawym i dość ważnym aspektem studiów w Clarku jest możliwość realizacji części programu w amerykańskim kampusie Clark University oraz możliwość odbywania rocznych staży zawodowych w USA.
Jeżeli uważacie, że studia w takiej klasycznej formie w kontakcie są nie dla Was, możecie skorzystać z naszej oferty studiów organizowanej przez Polską Akademię Otwartą, czyli studia na odległość niestacjonarne online. Są to studia wykorzystujące metody i techniki kształcenia na odległość. Między innymi poprzez studia przez internet, czyli PAO, kształcimy na kierunkach takich jak administracja, logistyka, pedagogika i zarządzanie.
Jeśli zdecydowalibyście się na studia online, czyli studia w Polskiej Akademii Otwartej, Warto wiedzieć, że są one bardzo elastyczne. Możecie sobie wybierać godziny nauki. Sami decydujecie, kiedy, ile czasu poświęcacie na realizację poszczególnych zagadnień. Są to studia bardzo nowoczesne, ponieważ korzystacie na nich z nowoczesnych technologii komputerowych oraz internetu. Macie nieograniczony dostęp do materiałów dydaktycznych zamieszczanych w czytelniach i bibliotekach wirtualnych. Oszczędzacie i czas, i środki finansowe, szczególnie te, które wykorzystalibyście na dojazdy do uczelni. Warto również pamiętać, że są to studia dla osób, szczególnie dla osób, które nie mają zbyt wiele czasu w ciągu dnia w związku z pracą zawodową, w związku z jakimiś dodatkowymi zajęciami na poszerzanie swojej wiedzy. Studia online'owe pozwalają uczyć się, zdobywać wiedzę bez tak naprawdę tracenia cennego czasu.
Jeżeli chcielibyście udoskonalić swoją wiedzę, zwiększyć kompetencje, mamy również w ofercie studia podyplomowe. Jeżeli chodzi o studia podyplomowe, mamy ponad 40 programów takich studiów, między innymi w obszarach takich jak zarządzanie, prawo i administracja, finanse i rachunkowość, IT, PR i marketing, logistyka, medycyna i kosmetologia, pedagogika, filologia angielska, architektura i budownictwo, psychologia lub pomoc społeczna.
Społeczna Akademia Nauk, tak jak już wcześniej wspominałyśmy, posiada kampusy w różnych miejscach. Te najlepiej wyposażone, najnowocześniejsze znajdują się w Łodzi i w Warszawie. Nasi studenci mają do dyspozycji nowoczesne budynki, a przede wszystkim nowoczesne sale dydaktyczne, szczególnie na takich kierunkach jak fizjoterapia, kosmetologia, pielęgniarstwo, czy też grafika lub informatyka.
Nasza uczelnia współpracuje z różnymi partnerami z otoczenia społeczno-gospodarczego, dzięki czemu nasi studenci mają możliwość zdobycia niezbędnego doświadczenia zawodowego i są przygotowani do wejścia w aktywne życie zawodowe. Dzięki właśnie współpracy naszego Akademickiego Biura Karier ze studentami i z naszymi partnerami umożliwiamy studentom udział w różnorodnych formach praktyk i staży, co zwiększa kompetencje studentów i naszych absolwentów.
Jeśli idzie o studia, to pamiętajmy, że nie składają się one tylko z zajęć na uczelni i wykładów. Nasi studenci mogą aktywnie uczestniczyć w życiu samorządu studenckiego, który organizuje różnego rodzaju imprezy czy akcje charytatywne. Pamiętajmy też, że dla studentów mamy przygotowane zajęcia, bezpłatne kursy, czyli zajęcia dodatkowe, na których mogą rozwijać swoje umiejętności, swoje kompetencje. Takie zajęcia dodatkowe proponują również koła naukowe. Akademickie Biuro Karier zajmuje się organizowaniem praktyk studenckich. Co ważne, praktyki możecie również odbywać w instytucjach Unii Europejskiej oraz możecie się na naszej uczelni przygotować do egzaminów międzynarodowych.
Jeżeli jeszcze nie przekonałyśmy Was, dlaczego Społeczna Akademia Nauk, możemy powiedzieć, że nasze programy studiów szykowane są właśnie przy współpracy z różnymi instytucjami, dzięki czemu odpowiadają one potrzebom zmieniającego się rynku i otoczenia gospodarczego. A nasze zajęcia prowadzone są w formach praktycznych, czyli m.in. interaktywnych warsztatów, projektów zespołowych, studiów przypadków, gier i symulacji oraz projektów dla firm, co fajnie przygotuje Was później do życia zawodowego.
Teraz przypomnimy Wam, jak wyglądają zasady rekrutacji w Społecznej Akademii Nauk, bo do 15 października trwa nabór na studia, więc cały czas macie szansę zastanowić się i wybrać, co będziecie robili w przyszłości. Aby zostać studentem SAN, należy zarejestrować się na stronie rekrutacja.san.edu.pl. Następnie po zalogowaniu uzupełnić swój profil, wybrać kierunek studiów. Po otrzymaniu maila z numerem konta i wysokością opłat dokonać opłat i umówić się do biura rekrutacji. Tutaj, co ważne, umawiamy się przez stronę internetową, aplikację Bookings dostępną na naszych stronach. Dostarczamy dokumenty i czekamy do października.
Dla naszych wszystkich kandydatów przygotowaliśmy takie atrakcyjne promocje. Dlatego jeszcze do jutra trwa promocja wpisowego w wysokości 50 zł, więc pospieszcie się, jeżeli chcecie się załapać na tą atrakcyjną promocję. Natomiast już od sierpnia również coś dla Was szykujemy, więc śledźcie nasze strony internetowe. Natomiast dla tegorocznych maturzystów Mamy fajną promocję, 0 zł za rekrutację. Jeżeli spełnicie warunek, czyli uzupełnicie platformę rekrutacyjną oraz dostarczycie wszystkie dokumenty, maksymalnie do 18 sierpnia.
Jeśli idzie o system promocji, promocja przy rekrutacji na studia dotyczy również naszych absolwentów, którzy objęci są zniżką 0 zł wpisowego. Ale pamiętamy również już o naszych studentach, którzy mogą skorzystać z promocji na czesny. Między innymi są to promocje studiów z przyjaciółmi, 50% zniżki za drugi kierunek studiów, zniżka rodzinna i od tego roku zniżka dla rodzin z kartą dużej rodziny.
Jeżeli chodzi o same płatności na studiach, istnieje możliwość płatności czesnego w trzech systemach, które wybieracie sobie na początku drogi. Możecie płacić miesięcznie, czyli jest to system 12-ratalny, semestralnie oraz raz w roku, czyli przed rozpoczęciem nauki, jeżeli mówimy o studiach na pierwszym roku. W SAN-ie musicie pamiętać, że otrzymujecie gwarancję stałego czynszu i nie musicie się martwić, że, czesnego, przepraszam, więc nie musicie się martwić, że zmieni się on w trakcie trwania studiów. Możecie korzystać również z szerokiego pakietu właśnie dofinansowań w postaci stypendiów oraz, tak jak wspomniałyśmy wcześniej, dla naszych kandydatów i studentów często są jakieś promocje stałe i czasowe, dlatego warto śledzić nasze strony internetowe.
Jeżeli zainteresowałyśmy Was ofertą Społecznej Akademii Nauk, czy z tymi informacjami, które Wam przekazałyśmy, chcielibyście dowiedzieć się troszkę więcej, zapraszamy do kontaktu z naszymi biurami rekrutacji, czy to telefonicznego, czy mailowego, albo osobistego. W Łodzi biura mieszczą się przy ulicy Sienkiewicza 9, natomiast w Warszawie biura rekrutacji mieszczą się przy ulicy Łódzkiej 1. Są to miejsca dobrze skomunikowane, także na pewno nas znajdziecie. Jeśli idzie o Clark University, wszystkie informacje możecie uzyskać w Łodzi przy Kilińskiego 98. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się jeszcze więcej na temat kierunków studiów, które proponujemy, zapraszamy na nasze strony internetowe. Tam w zakładce oferta znajdują się dokładne opisy studiów zarówno pierwszego, drugiego stopnia jednolitych magisterskich, studiów podyplomowych, studiów prowadzonych w Polskiej Akademii Otwartej, czyli online, czy też studiów w języku angielskim.
Bardzo wszystkim serdecznie dziękujemy za uwagę i zapraszamy do naszej uczelni. Myślę, że przedstawiłyśmy Wam tak bogatą ofertę naszych studiów, czy to pierwszego, drugiego stopnia podyplomowych, bądź w porozumieniu z Clark University, że do nas zajrzycie.
Zapraszamy.